Witam wszystkich, dzień dobry. Mm. Nagrywam w sumie odcinek, bo mi się nudzi. Dwie, trzy gierki. World of Tanks Blitz. Nie nagrywam ze zwykłych czołgów, bo mam za słabe tam czołgi i w ogóle jeszcze. Wiecie, co ja tam piątką mogę nagrać, co nie? Ale to A R L szybko jeździ. Mm. Kurde, pudel, nienawidzę tego czołgu i wszyscy go mają. Z wyjątkiem mnie. Oj, oj, oj. Kurde. Ślepy jestem. Jezu. Jakim trzeba być gnojem, żeby grać A R L-em? No, odbiłem. Jezus Maria. Dobra. Przynajmniej tego się zniszczy. Dobra. R I P.
Czy nie, R I P? Kurwa mać. Ajajaj. Ajajaj. Dobra. Może jednak będzie więcej niż dwie, trzy rundki? Dobra. Razy trzy X. Zaplikuj, zaplikuj. Gramy dalej. Kamil sto, sto dwa metry. Siódemki. Nie jest źle. No my mamy lepszego niszczyciela definitywnie. Oni mają heavika. No, nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Dobra. Ten mój garnek na łbie. Tylko ja nie potrafię go przebijać, a przynajmniej źle dobieram przeciwników, których chcę atakować. Znaczy, nie mam jeszcze długo tego czołgu, to wcale nie tak, że mam go prawie wymaksowanego z wyjątkiem działka. Hmm. Ale jeszcze nie wiem, jak się nim gra tak do końca. Wiem, jak się gra tę dwójką, ale tę ósemkę to tam tak nie do końca. Pudel. Pies jeden. Aj, ten walony pies już. Było go nie spuszczać ze smyczy. No, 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 no. Wargaming, nie postaraliście <laughs> się. O kurde, Tiger. Ja może będę podlewał krzaczka, co nie? Tak w sumie. Szkoda? No, ja będę podlewał krzaczka. Jackson. Koszet.
Jezus Maria. Dobiję go, czy go nie dobiję? Dobiję go. Dobra, to nie chce mi się tutaj tak siedzieć. Sam się zablokowałem o schodki, no Jezus Maria. Mm. J Panther. Mm. Czy J Panzer. O szkurwa mać. Znaczy, to jest family friendly. Dobra. Raz się żyje.
Weszło jak masło, przeciwnik oberwał. Pocisk zrykoszetował.
Dobra, lecimy na nich. Na e, kurde no.
Ale nawet go nie zarysowaliśmy. W dziesiątkę. Jest nasz. Dostał.
Nawalać w niego, no. Nawalać.
To musiał poczuć. Zawieszenie zniszczone. Utknęliśmy.
No i to się nazywa dobra rundka. <laughs> pięć minut, trzy rundki, dwie, nie pamiętam. dwa pięćset expa. Jest git. Mm. Jeszcze to się odbierę. Tu się odbierę, tu się odbierę jeszcze. O. Nie wiem, czy odcinek będziecie widzieli bardzo późno, pierwsza w nocy, czy coś. Czy będziecie go widzieli jutro o jedenastej jakoś, czy coś, bo najgorszej nagrywam to o dwudziestej drugiej. Hmm. dwudziestej drugiej dwadzieścia. Bo w sumie naprawdę nie mam co robić. Miałem długą przerwę z kanałem. Było trochę problemów. Nie z kanałem, tylko z, najogólniej ze sprzętem, z komputerem. No i musiałem się też trochę po półtora miesiąca we Włoszech zaklimatyzować w Polsce. Przed wakacjami nie było filmu, bo naprawdę nie miałem pomysłów. Teraz będą raczej tak częściej. Będę się starał właśnie robić filmy piętnaście dwadzieścia minut. Nie sądzę więcej, bo szczerze, ja nie robię filmów, by zarobić. Ja, ja robię bo kiedyś, jako małe dziecko. Nie mogłem grać w niektórych grach, na przykład World of Tanks, ale mogłem oglądać, jak inni grają i mi to na przykład sprawiało bardzo, bardzo dużą przyjemność. W sumie cały czas mi sprawia. No. I po prostu wiem, że na świecie są miliony takich dzieci, które po prostu bardzo by chciały w taką grę zagrać, a nie mogą. Znaczy... <laughs> Kurde, jestem przyzwyczajony do grania bez nagrywanka. Jestem bardzo przyzwyczajony do tego. Tu. O. Koście tam się leją. O, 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 aż. Było w wieżyczkę w te uszy strzelać. Oś, nie przebiłem. Oś. Oż kurde. Masz horn.
Jeszcze raz i pójdzie w piach. Niezły strzał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Zniszczony. O. Siema brat.
Nie przebiliśmy pancerza.
To jest czarny brat. O kurde, on ma to lepsze działo. Yy...
Został, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Yy... Yy...
Tym go nie pokonamy.
Yy... Ja mam to gorsze działo właśnie. I z tym jest mój problem. Będę próbował nawalać po tą wieżyczkę. <laughs> To jest takie trochę zabawa w nieskończoność. Dobra.
No szkur... A, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Naprawdę próbuję się powstrzymywać. Noż ty gnoju!
Naprawiliśmy gąsienicę.
No!
Jedziemy dalej. Podobało się? Mam więcej. Trafienie krytyczne. Gąsienica naprawiona.
No, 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 no. No. No, no, dajesz. Dajesz.
Ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Zaraz to T cztery dziewięć rozwalić. T dwa dziewięć znaczy. Dobra, on tam jest. To... Trzeba będzie go rozwalić, bo to jest wygląda... Nie no, wiecie jak to wygląda, że ja jedyny bez fraga. Może jednego kilka mi się tam uda zrobić. No, ale najlepsze jest to, że on mnie z tym lepszym działkiem nie mógł przebić. Ja myślałem, że będzie mógł. No właśnie tak. No wiecie. Skoro ja go ze słabym, z go-, ze gorszym działkiem nie mogłem, nie. No to on z lepszym, tak na logikę, powinien móc. Łam. A na M X przeładuje sobie i potem będzie wkurzał dalej tego T dwa dziewięć. Jezus Maria. O nie, on mnie może przebić. Yy, to jest siódemka i ona ma sześć killi. Ja będę jej siódmym killem. Nie. Łaba. Zabawa to zabawa. A masz. Eee. Eee.
E, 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 dobra. Jednak nie zawsze zabawa jest dobra. No. Nawet przebić go nie mogłem, no. Za słabe mam działko. Dobra. To będzie na tyle w tym odcinku, tak w sumie, więc papatki.